Smak jest świetny, naprawdę. dziesięć na dziesięć gwi-, gwizdaków, whistlerków, świstaków. Tutaj naprawdę smak macie dobry. Jeżeli zależy wam na smaku, chcecie jakiegoś małego poda, no to nie wiem, po prostu możecie go kupić. Naprawdę yy, moja rekomendacja tutaj. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Whistler, a to kanał o e-papierosach, liquidach, premixach i rzeczach ulatniających się w chmurze. Dzisiaj zaprezentuję wam to cacko. Piękny, piękny papieros z bardzo fajną teksturą, bardzo fajnym wyglądem, bardzo wygodnym z Vaporesso. Target P M osiemdziesiąt, tak właśnie się nazywa i fajnie leży w łapce. I tu już mam zalany olejek, ale to nagranie jest trochę później, więc wrócimy najpierw troszeczkę wcześniej i pokażemy, co prezentuje nam ten e-papieros i odpakujemy pudełko, więc na dół. Dobra, jesteśmy już na stole dzisiaj w rękawiczkach, tak tylko tutaj, żeby wam pokazać, wiecie, koronawirus. Zaprezentuję wam dzisiaj na stole sub ohma, podmoda takiego zajebistego, który prezentuje się nieziemsko od Vaporesso, oczywiście Target P M osiemdziesiąt, P M osiemdziesiąt. Tutaj na tyle pudełka macie opisane wszystko, co się znajduje. Oczywiście macie tutaj scratch code'a takiego, którego możecie zdrapać i sprawdzić, czy wasz produkt jest oryginalny. Można otwierać paczuszkę. Wybieramy sobie jakieś dogodne miejsce. Załóżmy, że to będzie tutaj. Power boosting do osiemdziesięciu watów. G T X Mesh, widzicie, macie tutaj Nvidia, <laughs> zajebista grzałka, będzie dobrą grafikę, będziecie mieli dobre chmury, będą ładne, takie gęste i w ogóle. Dobra, tak się prezentuje nasz sprzęt po otworzeniu pudełka. Wow, jak to zajebiście wygląda, słuchajcie, o Jezu, hej, to jeszcze czerwone, kurde, lubię czerwony, takie fajne, takie jakby tu przechodziło w takie, nie wiem, taka, taka kałuża jakaś z rozplamioną krwią w jakimś smole, nie wiem, <laughs> bardzo ładnie to wygląda, ale widzę już, co mnie tutaj oczy przykuło. Tutaj trzeba już zepsuć, bo ja tutaj lubię ściągać folię, tylko nie mam paznokci teraz. Dobra. Patrzcie to. O tak, zajebiście, ściągnięte. Już można rysować. Nie no, lepiej nie rysować. Dobra, mamy tutaj normalnie ładowanie. Wszystko fajnie. Góra ściągana, tak o, o, o normalnie też. Więc sobie ściągacie górę. Tutaj macie taki fajny, fajną gumkę do zalewania olejku, więc tu też nie ma żadnego problemu. I bardzo fajna, gruba jest, więc nie będzie wpadać do środka ani nic. Bo raz się zetknąłem z tym, że to wpadało do środka, a tutaj jest zajebiście. W środku mamy jeszcze jeden, grzałki. Hmm, no właśnie, najciekawsza sprawa. Grzałencje, co my tutaj mamy? A grzałki tak się prezentują, jedną mamy meszową zero przecinek dwa ohma, tutaj macie na bazgrane u góry.
A druga grzałeczka to jest, co to jest? Też meszowa zero trzy ohma, czyli mamy zero dwa, zero trzy ohma. No tutaj nie ma takiej dużej różnicy, to jest od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu watów, to jest od trzydziestu dwóch do czterdziestu pięciu. No ja zazwyczaj na mniejszych watach wapuję, ale nie ma tu takiej dużej różnicy, więc na obydwóch smak powinien być cudowny. Bardzo się cieszę z tych grzałek. Oczywiście mamy tutaj jeszcze zestaw, y, kabelka, którym możemy ładować. Fajny, wytrzymały widzę. Jeszcze ze sprężyną, żeby się tutaj nie psuło, z logiem Vaporesso, zajebiste, ej, słuchajcie. Mocny kabel. Lepsze kable dają tutaj, kurde, do ładowania papierosa niż do telefonów, naprawdę, to jest po prostu szok. No i co jeszcze tutaj mamy? Oczywiście Vaporesso Target P M osiemdziesiąt, kurde, tutaj mamy instrukcję obsługi, możecie sobie wszystko przeczytać, jak kupicie właśnie ten, ten sprzęt. Tutaj mamy taką opisóweczkę grzałek, które mamy w środku. No i oczywiście bardzo ładne tutaj logo Vaporesso na takim czarnym, matowym papierze, takie srebrzące się. No i oczywiście mamy jeszcze w zestawie instrukcję, jak możecie sobie sprawdzić oryginalność waszego produktu. No ale to też nie jest tutaj problem, bo możecie sobie wszystko luknąć, tutaj gumeczka, wszystko, wszystko. Dobra, możemy się na chwilę tym przestać zajmować. No poza tym, że jeszcze wam tutaj pokażę y, oczywiście zawartość y, naszej samarki, czyli co mamy jeszcze tutaj za części. Tutaj są gumeczki. Słuchajcie, tu są gumeczki po prostu. Możecie sobie wymienić gumeczki w kartomizerach, bo to jest do tego bardziej. Dobra, włączacie pięcioklikiem, pojawia wam się takie zajebiste logo. No i oczywiście waty, u góry zmieniacie. O, jest naładowany do osiemdziesięciu procent, więc od razu będę mógł sobie tutaj podejść do sytuacji normalnie. Liczy puffsy, liczy jak długo bierzecie bucha, bo też tutaj na dole macie taką informację. Waty, wolty, oporność też pokazuje, wszystko pokazuje. Nic po prostu tutaj więcej nie trzeba, ale weźmy sobie kartomizerek, który mieliśmy w zestawie i yy, wsadźmy sobie tutaj grzałkę zero trzy ohma, więc czekajcie, złap mi tu fokusa, please. Odpakowujemy grzałkę zero trzy ohma. Dalej, halo. Mamy. I teraz uwaga, to jest bardzo ważne, jak macie nasz kartomizer i wsadzacie tutaj grzałkę, tak? Macie tam grzałkę, to macie tutaj takie wcięcia, widzicie? I nie wkładajcie tego w ten sposób, tylko w ten. To jest właśnie bardzo istotna informacja, żeby w ten sposób wkładać grzałeczkę. No właśnie o to chodzi, grzałka ma leżeć w ten sposób, tutaj wystaje, tutaj wlatuje olejek, tu jest na równo z tymi pinami. No i dlatego też, bo tu macie te wcięcie i tu są takie, takie płaskie bardziej, bo tu jest okrągłe dookoła i wiecie, żebyście się nie pieprzyli potem, żeby tą grzałkę wsadzić. Więc tak to właśnie wygląda w ten sposób i jest dobrze, bo tutaj macie tak wszystko dofitowane, żeby nie było, że kurde, wam grzałka nie pasuje czy coś. Ale dobra, idę po olejek, trzeba zalać i spróbować, ale rozpakujemy jeszcze drugą grzałkę.
Bierzmy sobie drugi kartomizer i robimy sobie to samo. O, widzicie, żeby nie było, to jest G T X grzałka, więc chmury tutaj będą po prostu tak gęste, że to jest masakra. <laughs> I będzie fajnie, tylko czekajcie, to jest grzałka zero dwa meszowa, a tamta zero trzy, więc pamiętajcie, to jest zero dwa, tamta jest zero trzy. O, i, i będziemy próbować w ten sposób. O, śmieci, śmieci, śmieci. Więc idę zalać i może y, zobaczymy się już u góry i wtedy pokażemy tutaj test. Dobra, jesteśmy już na górze, mamy naszego e-papierosa, słuchajcie. No i co tutaj wam powiedzieć jeszcze? Bateria dwa tysiące miliamperogodzin, tego jeszcze nie powiedziałem, i pojemnik tutaj, w sensie, no wiecie, no miejsce na olejek, cztery mililitry. I, i jest fajnie i wszyscy są zadowoleni, szczęśliwi. A co, a nam zostało tutaj potestować tego e-papierosa. Telefon cicho, sorry, to, to mój był, idę wyciszyć, bo zaraz będziecie przeklinać, że, że myśleliście, że to wasz. <laughs> Jak jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw kciuk w górę i komentarz pod filmikiem. No i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to jest bardzo ważne. Ale jeszcze zanim to wielki test. Czy ten e-papieros przecieka? Nic nie cieknie. Kolejny pod, w którym możecie palić do góry nogami. Znaczy, no wiecie, po prostu o to chodzi, żeby wata wsiąkała ten premix liquid, jaki macie, żeby nie było tak, że wam się suchością tam zaciągnie. A póki co jest dobrze. Ale zaraz zaczniemy sobie wapować, to może się zmienić, ale póki co przed użyciem, przed użyciem nic jeszcze nie pociekło i to mnie cieszy bardzo. No sami widzicie, no takie pody właśnie chcemy, tak? Ekranik. Jak przytrzymacie te dwa guziki, to wyskoczy wam taki śmieszny panel. Oczywiście możecie sobie zjechać w dół, to macie... Yy, Boże, nic nie widać. Macie tutaj ustawienia czcionki, takie rzeczy. Czekajcie, ee... Dobra, macie tutaj czcionkę. Możecie tutaj zmienić sobie kolor, ja mam akurat ustawiony fioletowy. No tutaj macie to główne menu, ale klikacie te dwa przyciski i sobie tutaj możecie wszystko ustawiać. Tutaj wchodzicie na to z powrotem. No tutaj możecie sobie w woltach ustawiać, nawet po prostu co sobie tutaj wymarzycie, to tutaj macie smart... Yy... Nie, nie chcemy smart puffsy. Dobra, jednak nie, ale może to są tryby takie, które zapisują nam te puffsy i jest tam kilka opcji, możecie sobie zapisywać, więc to jest fajne. To, to pierwsze to ustawiacie, że albo chcecie widzieć waty, jakie macie, albo chcecie widzieć wolty, jakie macie. Ja chcę waty widzieć tutaj na pięciu watach. Nie działa. Ale dobra, zwiększy, zwiększmy sobie trochę więcej. Yy, to jest grzałka zero dwa ohma bodajże, czyli od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu watów, o ile się nie mylę. Mogę tutaj wapować? To zróbmy pięćdziesiąt. I bierzemy pierwszego bucha z tego pięknego sprzętu. <coughs> Ej! O kurde. Ej, dobre. Strasznie szybko, jak to chmury robi, ty. To są stakowe grzałki w podzie. No to jest mod pod, dobra, to jest mod pod, to jest już, kurde, tak, kurde, wyżej, nie? Tu są pody, to jest mod pod. Macie tutaj ekran, waty ustawiacie, to jest już bardziej zaawansowana technologia, tylko dla bogatych po prostu, nie? Nie no, żartowałem, ale mało podów zrobi wam taką chmurę, a to tylko ja, który się duszę. I tutaj można naprawdę przyjechać. Ten buszek trwał zero przecinek siedem, ułamka tam seku-, zero przecinek siedem sekundy po prostu, tak? I, i to tak wygląda. Trochę nieprzyzwyczajony akurat do poda. Cały czas palę na jednej górze, dlatego mnie tak tutaj drażni. <laughs> Ale będzie dobrze. Słuchajcie, pięćdziesiąt watów na zero przecinek dwa. Co ja zobaczyłem? Tego muszę wam o tym wspomnieć, bo przecież jak, jakbym mógł nie powiedzieć wam tego. Patrzcie tutaj, macie tutaj best czterdzieści pięć do sześćdziesięciu watów, czyli no, ten pod po prostu te grzałki jak wsadzicie, wykrywa, pokazuje wam jaką macie oporność i pokazuje wam jakich watów mu-, macie używać. To jest taki, wiecie, tu samouczek dodatkowo, jakbyście nie, nie pamiętali jaką macie grzałkę do końca w środku, to na wyświetlaczu wam pokazuje w jakim przedziale macie się zmieścić. Słuchajcie, na tym zero przecinek dwa ohma smak jest naprawdę świetny. No to jest grzałka mesh jednak, więc czuć tutaj to. No, powiem wam, że ten, ta, ta, ta grzałka się nie może powstydzić nawet jakoś tutaj za bardzo takim grzałkom, które y, docinasz sobie w R D A samemu i robisz. Z watą, wiecie, samemu sobie robisz, nie? To tutaj smak w tej stakowej grzałce jest świetny. Jeszcze na żywo tutaj, jakby na żywo wam pokażę coś. Mam tutaj swojego boksa po prostu dla porównania, y, smaku. Y, zalałem ten sam olejek, tak? Tutaj mam ile? czterdzieści pięć watów akurat. A teraz na tym. Smak jest świetny, naprawdę. dziesięć na dziesięć gwi-, gwizdaków, whistlerków, świstaków. Tutaj naprawdę smak macie dobry. Jeżeli zależy wam na smaku, chcecie jakiegoś małego poda, no to nie wiem, po prostu możecie go kupić. Naprawdę y, moja rekomendacja tutaj do tego sprzętu, możecie naprawdę śmiało kupić ten sprzęt. Dobry smak i chmury też robi zajebiste. No, jedyna kwestia tutaj taka, y, względna, no to może być pojemność baterii, bo to jest dwa tysiące miliamperogodzin, to niby nie jest tak dużo, ale smak tutaj macie, wiecie, jak to jest taki pod, żeby tak wyjść troszeczkę sobie pochmurzyć. Pamiętajcie, że jak palicie na niższych watach, też wasz akumulator wolniej się rozładowuje. Smak super, chmura też super, no po prostu nie wiem, no nie mam nic do zarzucenia w tym podzie, tu jest po prostu wszystko dopracowane. Nie jest taki ciężki, jest leciutki, Ale fajnie leży w dłoni, bardzo ładnie wygląda, ale macie też dużo wzorów do wyboru. Bardzo łatwy montaż grzałek, bez żadnych tutaj pierdół, po prostu wsadzacie w ten sposób, jaki wam pokazałem. No i pokazuję wam nawet, ile watów macie ustawić, tak? Zalewacie sobie <clears throat> pojemnik czteromililitrowy i możecie buszyć do woli. No i ten super smak, naprawdę, zalałem tutaj Duosa akurat od Gobersów i smakuje super, kurde. Jestem naprawdę zadziwiony, bo to, bo to naprawdę jest dobre. Każdy pod, jaki robiłem, oddawał w miarę spoko smak, ale tutaj naprawdę to jest, to jest mysz, to jest mysz, to jest dobre, to jest mysz, dobry mysz, grzałka myszowa. Więc tutaj się powstydzić nie można, ale co to by była za recenzja, gdybyśmy nie spróbowali jeszcze drugiej grzałki, więc teraz wsadzimy zero przecinek trzy ohma i sprawdzimy. Dobra, szybka podmianka, cyk, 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 yy, tą stroną dobrze. Teraz wsadziliśmy grzałkę zero przecinek trzy ohma. Od razu nam zmieniło tutaj, żeby używać od trzydziestu dwóch do czterdziestu pięciu watów, więc sobie zmniejszę z tych pięćdziesięciu, żeby tak nie szaleć. No zrobimy sobie trzydzieści osiem, niech będzie, dobrze. No i tutaj już się też chyba zalało, wszystko namoczyło, więc mogę chyba śmiało próbować. Uh. Ty, czy to bardziej kopci niż tamto? Nie. Znaczy no tamto potrzebuje więcej watów, żeby się rozgrzać troszeczkę. Wyższa oporność, czyli mniejsza moc, żeby tutaj się chmura mocno zrobiła. No sami widzicie, jak to wygląda. I tutaj smak też jest genialny. Nie czuję jakiejś takiej mocnej różnicy, ale może troszeczkę inaczej, ale smak i tak jest świetny. Po prostu no ciężko mi tutaj powiedzieć, yy, która grzałka lepsza. Myślę, że tutaj nie ma różnicy. Jak chcecie na wyższych watach trochę tutaj pociągnąć, no to tą zero przecinek dwa ohma oczywiście, jak wam też zależy na smaku i też na dużych chmurach, no to jest obojętnie według mnie po prostu, jak wolicie. No ja wolę akurat na trochę mniejszych watach, a żeby chmura też była duża, ponieważ lubię, yy, żeby się wolniej rozładowywało też. Super. Super pod, naprawdę polecam. O, przez to wapowanie teraz przez parę minut sześć procent mi zleciało, więc tak no w miarę szybko, ale też nie do końca. Jest dobrze, jest dobrze, naprawdę dobrze smakuje. Śmiało mógłbym tego używać nawet póki się bateria nie rozładowuje zamiast, <coughs> zamiast R D A, bo nie mam tu się naprawdę do czego przyczepić do smaku, tak kurde od serca tutaj do smaku się nie mogę przyczepić, a ja wapuję głównie dlatego, bo lubię smak. Ja nawet jak premix wybieram, to gorzej niż kurde z butami czasami. Ja stanę przed tym, tymi półkami i tak patrzę i Jezus Maria, bo ja lubię po prostu, żeby no, było smaczne, słodkie, takie słodkie mm, i tutaj czuć tą słodycz.
Też zależy od olejku. Pamiętajcie, jak wlejecie gówno, to sobie tylko w watę po prostu zalejecie jakimś syfem i potem wam nasiąknie i będzie niedobra, ale jak wlejecie dobry premix, to będzie... No, tak będzie. Dzięki za uwagę, zostaw kciuk w górę, komentarz, subskrypcję i dzwoneczek, żeby śledzić mnie na bieżąco i zapraszam was do kolejnych recenzji. Ja się z wami żegnam. Chmurka na koniec, trzymajcie się, cześć. No ale tutaj chmura poszła, przecież tu, tu no, no, no patrzcie to, patrz. <coughs> Spoda takiej chmury. Ja pierdzielę. Ostro. Nikotyna też fajnie wchodzi. Więc jak sobie pobuszycie, więc ja palę trójkę i powiem wam, że ta trójka naprawdę odzwierciedla tą trójkę. To nie jest tak, że potrzebuję tutaj szóstkę wlać, żeby czuć tak jak na, na R D A yy, tą trójeczkę. Żeby czuć trójkę, to muszę wlać szóstkę na poda. Nie jest tak po prostu. Wlałem szóstkę i to czuć, to znaczy wlałem trójkę, przepraszam, i czuć tą trójkę, jakbym wlał szóstkę, to bym się zabił. Ale trika zrobiłeś! A! Nie cieknący e-papieros.